Czy wiesz, ile rozdziałów zostałoby z dziejów apostolskich, gdyby wyciąć wszystkie rozdziały, w których nie ma nadprzyrodzonych rzeczy? Mamy 28 rozdziałów dziejów apostolskich, zostałyby 3 lub 4, zależy jak liczyć. 3 lub 4 rozdziały z 28. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy po kolei dzieje apostolskie, przyglądamy się działaniu Ducha Świętego w życiu pierwszych ludzi wierzących i widzimy, że ten nadprzyrodzony aspekt był ważnym aspektem w życiu pierwszych chrześcijan. Nie był jedynym aspektem, ale był bardzo ważnym aspektem. Oczywiście musimy na to spojrzeć mądrze. Pamiętam, przed laty miałem ten przywilej, że uczyłem się dużo od człowieka, który był takim mądrym liderem. I on kiedyś nam powiedział tak, byłem zachwycony książką Najszczęśliwsi na świecie Demosa Shakariana i mówiłem do niego, dlaczego u nas tak rzadko dzieją się te cuda, tak rzadko dzieją się te rzeczy, które tam są opisane w książce. On się uśmiechnął i powiedział, okej, ta książka była pisana na przestrzeni 50 czy 60 lat jego życia i kiedy to czytamy, to nam się wydaje, że to było dzień po dniu. A to czasami dekady mijały od jednego cudu do drugiego. I teraz po 34 latach życia z Bogiem myślę sobie, tak, jest kilka takich rzeczy, które kiedy opowiadam, to ludzie mówią, wow, też bym chciał to przeżyć, ale czasami im dopowiadam, słuchaj, tylko ja to mówię na przestrzeni 3 dekad, które minęły. I teraz przyjrzyjmy się, jesteśmy w 5 rozdziale Dziejów Apostolskich, po zesłaniu Ducha Świętego apostołowie głoszą, Bóg czyni cuda i znaki, ludzie się nawracają, Sanhedryn się oburza i próbuje zamknąć ich działalność. I rozdział 5, wiersz 12 zaczyna się tak. Wiele znaków i cudów działo się przez ręce apostołów. Trzymali się wszyscy razem w krużganku Salomona. A z obcych nikt nie miał odwagi dołączyć się do nich, lud zaś ich wychwalał. Coraz bardziej też rosła liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Wynoszono też chorych na ulicę i kładziono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Także z miast sąsiednich zbiegły się wielkie rzesze do Jeruzalem, znosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy doznawali uzdrowienia. W Ewangelii Jana 14:12 Jezus powiedział, ci, którzy uwierzą, większe znaki będą czynić niż ja. I mamy tu większe znaki. Co to są za większe znaki? Cień przechodzącego Piotra, który uzdrawiał. To większy znak niż te, które były u Jezusa. I także dzisiaj takie rzeczy się dzieją. Ale chcę Ci przeczytać fragment z takiej wspaniałej książki Jacka Deere, Zaskoczony mocą ducha. Jack Deere był chrześcijaninem, który nie wierzył w takie nadprzyrodzone Boże działania dzisiaj. Wierzył, że oczywiście w czasach biblijnych to było, ale dzisiaj tego nie ma. I opowiada, jak zmienił swoje nastawienie, kiedy do ich miasta przyjechał John Wimber, człowiek, który prowadził takie spotkania, na które głosił Słowo Boże, a później modlił się za chorych. Ten czas modlitwy za chorych nazywał kliniką, to jest terminologia ważna, żeby zrozumieć tam ten fragment. Fragment jest długi, ale warty jest tego, żeby go przeczytać. I co więcej, jest tam taki charakterystyczny moment, charakterystyczny dla Johna Wimbera i jego poczucia humoru. I to było spotkanie, które zmieniło postrzeganie nadprzyrodzonych rzeczy przez Jacka Deere'a. A więc Będę czytał. Po 20 minutach kazania stwierdziłem, że zgadzam się ze wszystkim, co Wimber powiedział o Królestwie Bożym, bo taki miał temat. Właściwie to sam mógłbym wygłosić podobny wykład i nikt nawet nie mrugnąłby okiem. Co więcej, stwierdziłem nawet, że szczerze polubiłem tego człowieka. Mówił prawdę i robił to w interesujący sposób. Otwarcie przyznawał się także do swoich niedociągnięć. Nie było w nim cienia pretensjonalności. Po mniej więcej godzinie skończył wykład i ogłosił, że teraz czas na klinikę. Aha, czas na klinikę, pomyślałem. Teraz zaczną się te dziwactwa. Wimber ogłosił, że poprosi Boga, aby pokazał mu, co Duch Święty chce czynić przez resztę nabożeństwa. W tej chwili nie mam pojęcia, powiedział Wimber, w jakim powinniśmy pójść kierunku, ale wierzę, że Bóg pokaże nam, co wieczorem chce czynić. Teraz poproszę Ducha Świętego, żeby przyszedł. Poprosić Ducha Świętego, żeby przyszedł? Gdzie w Biblii mamy taką modlitwę? Zastanawiałem się. Niepokoiło mnie, że Wimber będzie wypowiadał modlitwę, której nie ma w Biblii. Nie przeszkadzało mi, gdy sam wypowiadałem modlitwy, których nie ma w Biblii. Jednak Wimber nie miał prawa tego robić. Może wydawało mi się, że nie powinien zwracać się do Ducha Świętego. Powinien zwracać się do Ojca przez Jezusa w Duchu Świętym. Przynajmniej tak, zdaniem niektórych ludzi, wygląda jedynie biblijna formuła modlitwy. A może zastanawiałem się, jak może prosić wszechobecnego Ducha Świętego, żeby przyszedł. Chociaż przecież niektórzy autorzy psalmów wielokrotnie prosili Pana, żeby przyszedł. Nie wiem, dlaczego tak było. Po prostu coś mnie niepokoiło. A może ktoś? Może Duch Święty mnie tak niepokoił? Co za przerażająca myśl. Starałem się odrzucić tę myśl, przekonując siebie, że Duch Święty jest dżentelmenem, który nie straszy dzieci Ojca, szczególnie tych wyznających nienaganną teologię. Tutaj rozumiecie, że to jest silna autoironia autora. Czytam dalej. Nadal jednak czułem się zaniepokojony. Widocznie innych też zaniepokoił ten prosty zwrot. Przyjdź, Duchu Święty. Ponieważ John Wimber wyczuł napięcie pośród uczestników nabożeństwa, przerwał więc czas kliniki, czyli modlitwy nad chorymi i powiedział: Słuchajcie, mam zamiar prosić Ducha Świętego, żeby przyszedł. Nie musicie się bać demonów albo diabła. Gdy prosicie niebiańskiego Ojca o Ducha Świętego, On nie da wam węży albo skorpionów. Słowa te upewniły i uspokoiły wszystkich, a potem Wimber dodał: Teraz ujawnić się mogą jedynie te demony, które przynieśliście ze sobą. Po tym żarcie wszyscy znów poczuli się zaniepokojeni, nawet ci o nienagannej teologii. Uwielbiam to. <laughs> To już mój dodatek. Czytam dalej. W końcu Wimber poprosił Ducha Świętego, żeby przyszedł, a potem zamilkł. Sala też milczała. Około minuty później Wimber spojrzał w górę i powiedział: Dobrze, myślę, że wiem, co Bóg chce dzisiaj uczynić. Dał mi kilka słów wiedzy dotyczących uzdrowienia. Prawdopodobnie oznaczało to, że Bóg powiedział Wimberowi, że uzdrowi pewne osoby na sali. Nigdy wcześniej nie byłem na takim nabożeństwie i nie wiedziałem, co myśleć. Wimber powiedział, że Bóg chce uzdrawiać ludzi z bólów kręgosłupa. Do przodu wyszło trochę ludzi. Modliły się o nich grupy ludzi ze zboru, nie sam Wimber. Po kilku minutach Wimber powiedział: Jest tutaj kobieta, która cierpi na poważny ból kręgosłupa, ale jeszcze nie wyszła do przodu. Wyjdź, myślę, że Pan cię uzdrowi. Tak na marginesie zawsze podoba mi się pokora Johna Wimbera, który mówi: myślę, że Pan, a nie twierdzi, Pan chce.
No taki dodatek, czytam dalej. Bóg udzielił Wimberowi objawienia odnośnie kogoś w zgromadzeniu, kogo chciał uzdrowić, nie tylko po to, by ta osoba została w szczególny sposób dotknięta, ale by całe zgromadzenie było zbudowane. Pomyślałem, to nieprawdopodobne. Tak według Pawła apostoła miał wyglądać Kościół. Ale nikt nie wyszedł do przodu. Pomyślałem, biedny Wimber, tak mu dobrze szło, gdy mówił o królestwie. Gdyby tylko nie próbował tej kliniki, nabożeństwo byłoby w porządku. Czułem się zażenowany z jego powodu, a także rozczarowany. Wyglądało jednak na to, że Wimber nie podzielał mojego zażenowania ani rozczarowania. Podał następny szczegół dotyczący tej kobiety. Kilka dni temu byłaś u lekarza, a cierpisz z powodu bólu od kilku lat. Wyjdź do przodu. Była to jedna z najbardziej niesamowitych rzeczy, jakie słyszałem w życiu. Brzmiało to jak prorocza historia ze Starego Testamentu. Ale żadna kobieta nie wstała i nie wyszła do przodu. Napięcie w sali wyraźnie wzrosło. Przez kilka sekund Wimber modlił się, potem spojrzał na salę i powiedział: masz na imię Margaret. A potem z ciepłym uśmiechem dziadka dodał: no Margaret, wstawaj i chodź tu do przodu. Mniej więcej w połowie środkowej części audytorium Margaret wstała i raczej nieśmiało zaczęła iść do przodu. Pomyślałem, że to najbardziej zadziwiająca rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem. Zadziwienie i przekonanie Ducha Świętego ogarnęło całe pomieszczenie. Ale zanim Margaret dotarła do przodu, ogarnęła mnie fala sceptycyzmu i niechęci. Pomyślałem sobie, a co jeśli jej za to zapłacił? Jeśli w czwartek wieczorem tutaj u nas nazywa się ona Margaret, a w sobotę wieczorem w jakimś innym mieście nazywa się Anna i wychodzi do przodu, niosąc w kopercie dwa złośliwe guzy, które właśnie wypluła? Nie, nie wierzę, że to prawda. W tym samym momencie, gdy zacząłem we wszystko wątpić, mężczyzna siedzący obok mnie, którego znałem od 15 lat i który także pochodził z mojego kościoła, zawołał: to Margaret, moja szwagierka. Szwagierka Mike'a Pinksona, Margaret Pinkston, po tym jak została wezwana przez Johna Wimbera, wyszła do tego wieczoru do przodu. Modliło się o nią 7 osób. Margaret została uzdrowiona z choroby, nad którą cierpiała od wielu lat. Znam tę rodzinę i wiem, że uzdrowienie było prawdziwe. To naprawdę była ilustracja życia Kościoła Nowotestamentowego. Nie zgadniecie chyba, kto pierwszy stał w kolejce ludzi pragnących porozmawiać z Johnem Wimberem po nabożeństwie. Niesamowita rzecz, Bóg dzisiaj w naszych czasach też to czyni i dlatego prośmy, Duchu Święty, przyjdź do naszego życia. Działaj w naszym życiu. Spraw, abyśmy byli ludźmi otwartymi na cuda i znaki, abyśmy byli wrażliwi na Twój głos, abyśmy byli posłuszni Twojemu głosowi, kiedy tylko nas gdziekolwiek będziesz posyłał. I spraw, aby więcej Twojego działania nadprzyrodzonego, charyzmatycznego przejawiało się w naszym życiu. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.